Facet miał problemy z zaśnięciem. Przyszedł więc w tej sprawie do lekarza. Bra pan jakieś tabletki na sen? Pyta lekarz. No oczywiście, żadne na mnie nie działają. No to dobrze. To przepiszę panu takie extra strong, tylko one są w czopkach. Mogą być, panie doktorze, w czopkach, byle działały. Dobra, no to za tydzień do kontroli. Po tygodniu facet spotyka się z lekarzem. No jak tam? Pomogło? Pyta doktor. Panie, genialne. Jak się budzę, to jeszcze mam palec w dupie. Młody lekarz odebrał pierwszy poród. Pyta ordynatora. I jak mi poszło, szefie? No w zasadzie dobrze, ale po pupie klepie się noworodka, a nie matkę. Przychodzi facet do lekarza cały pogryziony. Lekarz się pyta. Co się panu stało? A panie doktorze, przyszedłem trzeźwy do domu i wiesz pan co? No pies mnie nie poznał. Doktorze, czy może mi pan przepisać coś na ręce? Cały czas się trzęsą. A dużo pan pije? No nie, więcej rozlewam. Do gabinetu psychiatry włazi na kolanach gość z czymś w zębach. A kto to do mnie przyszedł? Kotek? Pyta lekarz. Gość lezie w kąt pokoju, psychiatra spogląda za nim. A może piesek? Facet wali ręką w listwę podłogową i przechodzi w drugi kąt. Doktor podąża za nim wzrokiem. Jerzyk do mnie przyszedł. A mężczyzna wyjmuje przewóz z ust. Kurwa, weź się gościu odpierdol i daj mi spokoju ten internet podłączyć. Przychodzi polityk do lekarza i mówi. Panie doktorze, mam straszny problem. Od 3 tygodni mam migrenę. A na to lekarz. Niech pan nie przesadza. Migrenę to może mieć profesor, nauczyciel, artystę, królowa angielska. Słowem człowiek myślący. A panu to po prostu łeb napieprza. Pacjent nerwowo czeka na opinię w gabinecie słynnego ortopedy. A u kogo pan wcześniej był, zanim trafił pan do mnie? Pyta lekarz. U kręgarza. U kręgarza? Wyśmiał go lekarz. To strata czasu. No i niech pan powie, jakiej bezużytecznej rady pan udzielił. Poradził, żebym przyszedł do pana.